O, przyszedł kapitan Ryś. Gdzie tam sikasz, ty cholerniku jeden? W budu, do budy? A to jest łobuz. Ile, chodź zobaczysz. To tu był. Pokój. Proszę, przyszedł, najadł się, obsikał domki i poszedł zadowolony. Cześć, Julia. To tupet ma. Gdzie on mi zniknął? Gdzieś mi tam zniknął. Muszę podejść bliżej, żeby zobaczyć, gdzie on tutaj jest. Eee, chyba przez dziurę poszedł. I go nie ma już. A, przez dziurę poszedł. Nie ma. Z dziury do dziury i poszedł przez mury.
No tutaj go nie ma. Nie wiadomo, gdzie poszedł. Może tutaj gdzieś jest. Szukaj wiatru w polu. Za dużo zakamarków, za dużo drzew. Zieleni się ukryje. O, Julia poszła. Julia, chodź, wracaj, kiciulko. Chodź, bo ci borsuk złapie. Chodź, kicia. Chodź, Julia. Chodź, kicia. Słyszysz? Kiciula, chodź. Chodź tutaj, a się cieszy. Chodź, chodź tu. Pieszczocho ty. A, w dziurze będziemy się miziać. <clears throat> Chodź, Juleczka. No nie ma, uciekł. Julia, chodź, kicia. Kicia, kicia, chodź. Kiciulka, chodź. O, przyszła, babcia przyszła na pomoc, tak? Przyszłaś babcia na pomoc? Za późno, już nam nabałaganił. Psikał nam na domki, zjadł nam jedzenie, co najlepsze, Feliksa i poszedł. No, to się nazywa mieć wygodę. Zbiera co najlepsze. <clears throat> Chodź, Julia, kicia. Julia! Julia, chodź, kicia. Została tam. Julia, kicia. Chodź, kicia. Nie ma. Siedzi tam po drugiej stronie płota. Żeby czasami ją, ją tam nie atakował. O, nawet ciotka Płaczka przyszła. No, jak usłyszały, że ja wołam, to przyszły zobaczyć, co się dzieje.
Nie kiciulki? O, Romeo jest. Proszę. Romeo był też tam. Romeo, gdzie ty byłeś? Też tam byłeś? Aha. Się pojawiły. A nic, ja muszę wracać. O! I następny. Bo przylatywały kotki. No nic, muszę mleka nalać, bo tak będę chodził, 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 a mleka nie naleję. No. Przyleciała Julcia z Romeo razem. Szpaczek już przyleciał. Przyleciał, a na co przyleciał? Na zupkę mleczną, na płatki, które są tutaj. O. Rozlałem, żeby, żeby miały. O, Julia w trawie jak się ładnie kręci. O, tutaj. No masła nie miałem, to nie przykleiłem dzisiaj. A i Romeo zaraz ją zaskoczy z tyłu. Aha, proszę. Cały Romeo. Romeo to musi zawsze coś dokazywać. Dopiero jest w swoim żywole, żywiole. I co, kicie? Mleczka nalałem wam. No, kości macie. Tutaj Feliksa jeszcze macie, proszę bardzo. Na pienieczku. Zupa mleczna jest. Tylko jeść, bo zaraz szpaki przyjdą. Nie, kicia? Ciotka płaczka, jeść. Najadły się tłustego tego sera. Także jadły. Romeo nawet lepiej wolał jeść tłusty ser niż od kiełbasy plasterków rawskiej.
O, przyleciał Romeo. No, jeść. Jeść, jeść, jeść. Zuzia tam chodzi. A to co to tam piszczy? Dzięciołek poleciał tutaj na drzewo. Zaraz może go uchwycę. Jest, udało się. Udało się. A i schował się. I poleciał. Poleciał. Julia, kiciulka. Gdzie twój Romeo? Romeo tam? Nie, tam jest chyba Łatka. Dzisiaj słyszałem, jak ktoś wołał na nią Basia. Nawet muszę przyznać, że mi to się lepiej podoba. Od Łatki Basia. Chyba ją przechrzczę na Basia. A, i tutaj jest Romeo. Do zupki mlecznej Romeo będzie jadł. A, koty siedzą. Pieszczoch, Basiorek, Romeo, ciotka Płaczka, Łatka Welbasia. O, koty się rozeszły. I po śniadaniu, kochani, i po śniadaniu szóstego maja dwa tysiące dziewiętnastego roku, poniedziałek, a Julka jak zwykle w trawie albo w kwiatkach, niezapominajkach, o ile dobrze zapamiętałem. Niebieskie to są niezapominajki? Czy te kolorowe, różowe? I nasze osiedle. I to by było na tyle, kochani. Pierwszy dzień w tym dniu filmik.